Witam serdecznie. Dzisiaj mm, kolejne piwo z lubelskich targów piw rzemieślniczych. Piwo kupione no, z dosyć mocną ciekawością. Będzie to piwo z browaru Lubrow, który jest w mojej okolicy niedostępny, także targi lubelskie była to taka niepowtarzalna okazja, żeby sobie zakupić piwka. No i dotarły do mnie bardzo pozytywne opinie na temat tego piwa. No, może to być piwo ciekawe, poza tym jest to piwo o tyle ciekawe, że jest to West Coast, ale jest to tak zwana small I P A, trzy i dwa procent alko, nie wiem, czy tutaj będzie wyraźnie widać. Ekstrakt dziesięć, także może być spoko. Jak widać na etykietce są tutaj takie chmiele jak Citra, Incognito, Galaxy, W L P zero sześćdziesiąt siedem i jest to Hazy West Coast Session I P A. Także no, to jest ciekawe, to jest ciekawe, jak przy takim ekstrakcie i niskiej zawartości alkoholu ten West Coast będzie smakował. No tutaj niby nam browar zapowiada, że powinno być dobrze, także zobaczymy. Hop Feast siedem to kolejne piwo z serii, które opowie Ci chmielową historię. Tym razem bardzo lekką i owocną, lecz nie pozbawioną charakteru i goryczki. W końcu to West Coast. Sprawdź, jak można zagrać chmielem na bogato w lekkiej Hazy West Coast I P A. Składniki: woda, słody jęczmienne, słód pszeniczny, płatki owsiane, płatki pszenne, chmiel, no i drożdże, no i hop rate jedenaście i pół grama na litr. Także hmm, chyba wszystkie informacje podałem. Data ważności dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Etykietkę widzieliście, chmiele, mm, powiedziałem, jakie są tutaj wyszczególnione na etykietce. E, Także Hop Feast siedem, czyli Hazy West Coast Session I P A. E, Testujemy to piwo. E, Jaka barwa? Mm.
Siki święto Wenioryki.
Takie jasne złoto, piwo lekko hazy, przymglone, ale nie jakoś bardzo mocno. Piana mało obfita, głównie drobno i średnio pęcherzykowa. Niuchamy. No, powiem Wam, że chmielowo to tutaj jest. Także chmielem bucha po nozdrzach. Cytrusy, białe owoce, właśnie taka kwiatowość, takie nuty, hmm, takie roślinne, może lekko ziołowe. Wydaje mi się, że jest właśnie taka ostrzejsza nuta ziołowa tutaj. Takie polne zioła bym powiedział. Ta, takie mam skojarzenie przynajmniej.
Owoce pestkowe, tropikalne, takie powiedziałbym na wpół e, właśnie gorzkie, na wpół takie rześkie, kwaśne. Coś w tym stylu. Nafta, naftowość też tutaj jest. Także muszę powiedzieć, że feria zapachów. Bardzo fajna jest właśnie ta taka roślinność, ziołowość w aromacie. Ona się tutaj tak na końcu zaraz za tymi cytrusami wybija i to jest właśnie takie fajne, to jest taka właśnie ziołowa, taka ostrzejsza nuta. Muszę powiedzieć, że jak dla mnie bomba się tutaj komponuje aromatycznie. Także wasze zdrowie. No, piwo wytrawne. Goryczka, no jest, jest taka średnia, średnio niska. No wiecie, no do West Coasta to troszeczkę tutaj brakuje pod tym względem, no ale, ale nie czepiajmy się szczegółów, tak? Zaraz zobaczymy, co jest dalej w smaku. Na pierwszym planie taka naftowość, białe owoce, cytrusy, taka lekka, bym powiedział, mm, właśnie ziołowość, może ciutkę ziemistości. Bardziej takie pestkowe, troszeczkę bardziej właśnie cierpkie tropiki. Takie cierpkie tropiki, takie pestkowe, tak, coś takiego. Ale są też tropiki rześkie, jakiś ananas gdzieś tutaj, właśnie owoce cytrusowe, takie kwaśniejsze, może nawet jakaś nuta limonki, cytryny, coś w tym stylu. Kwiatowość, mm, troszeczkę takiego ananasa. No także muszę powiedzieć, że jest całkiem ok. Może tylko co do goryczki bym się przyczepił, no ale e, wiecie, no jest to w końcu small I P A, także e, też tutaj mm, wydaje mi się przynajmniej, nie mam doświadczenia z tym stylem small I P A, szczerze mówiąc, nie jestem w temacie, no ale wydaje mi się, że jednak e, no ta goryczka nie będzie aż taka jak, jak w, że tak powiem, pełnoprawnym West Coastie, także myślę, że tutaj jest spoko. Ogólnie piwo jest fajne, jest nachmielone, aromatyczne, wytrawne, goryczka też jest. Nie no, taka niska, średnio niska bym powiedział, maksymalnie. Nawet nie średnia, ale nie jest źle. Także piwo dobre, fajna alternatywa, trzy i dwa procent. Jeżeli gdzieś na przykład jedziecie za niedługo, za dwie trzy godziny, no to jak najbardziej myślę, że tutaj jest to opcja do spróbowania. Już do tego czasu wytrzeźwiejecie. No natomiast macie tutaj w zasadzie bardzo dobrą I P A, bardzo dobrą I P A, takiego West Coastika.
Chociaż ja bym powiedział, że to jest gdzieś tak trochę pomiędzy I P A, a trochę pomiędzy West Coastem, no ale, ale powiedzmy, że okej, że jest ten West Coast, tutaj się nie będę czepiał. Tak więc no jest to na, na pewno moim zdaniem spoko opcja i jest to w każdym bądź razie na pewno bardzo dobre piwo. Także wielkie dzięki za uwagę. To by było ode mnie na tyle. Trzymajcie się, cześć i wasze zdrowie.